Niespełna 15 sekund pozostaje, ale zacząć już możemy. Sylwia Zadrożna w studiu Trójki. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam, nie sama jak zwykle, tak.
Nie sama oczywiście.
Agnieszka Majewska, rzeczniczka małych i średnich przedsiębiorców, także w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
A zaczynamy od listu, jaki napisała pani do ministry pracy Agnieszki Dziemianowicz-Bąk w sprawie podwyżki płacy minimalnej od przyszłego roku do 4626 zł. Czy to, że pani napisała ten list, oznacza, że nie chce pani, żeby Polacy więcej zarabiali?
Szanowni Państwo, no zdecydowanie nie. Uważam, że Polacy powinni zarabiać więcej, ale ta płaca minimalna nie powinna rosnąć w takim tempie, jak to się dzieje obecnie, tak? Co pół roku mamy podwyższoną tą minimalną płacę, co będzie powodowało i już powoduje, że przedsiębiorcy nie są w stanie wytrzymać tych kosztów prowadzenia działalności gospodarczej. Będzie się zdarzało i już się zdarza, że zawieszają swoje działalności gospodarcze, a myślę sobie, że od stycznia, jeżeli ta płaca minimalna będzie wynosiła ponad 4600 zł, to część z nich niestety będzie likwidować swoje działalności gospodarcze. Płaca minimalna, wzrost ZUS-u, ale również składka zdrowotna, ceny energii, to wszystko powoduje, że przedsiębiorcy nie będą w stanie udźwignąć ciężaru prowadzenia działalności gospodarczej.
No dzisiaj dziennik Gazeta Prawna pisze o bardzo trudnej sytuacji branży meblarskiej chociażby. Ta branża odnosiła pasmo sukcesów właściwie od wielu lat, no ale już śladu nie ma po tym paśmie sukcesów. W tym roku spadają i produkcja, i eksport, i sprzedaż na rynku krajowym, a właśnie wśród powodów kilku, no bo nie tylko wzrost płacy minimalnej, ale także właśnie płaca. Na to też zwracają uwagę ci przedsiębiorcy, ale rozumiem, że to problem dotyczy wszystkich branż.
Dotyczy wszystkich branż, nie tylko branży meblarskiej, ale również transportowej. No bo to jest tak, jeżeli przedsiębiorca będzie musiał zapłacić minimalną w takiej, a nie innej wysokości, no to on zacznie najpierw zwalniać pracowników, tak? Więc pracownicy będą tracili pracę. Zatrzyma się w momencie, kiedy będzie go stać na to, żeby prowadzić w dalszym ciągu tą działalność gospodarczą, tak? A jeżeli dalej go nie będzie stać, no to niestety będzie zmuszony zawiesić swoją działalność.
Co się też odbije oczywiście na osobach, które no, mogłyby więcej w formie tej płacy minimalnej zarabiać. Czy jakaś odpowiedź z resortu już jest?
Jeszcze nie, czekamy cały czas. Jak tylko się pojawi, to na pewno będę słuchaczy informować.
Jeszcze raz zaglądamy do resortu Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, bo tam w przygotowywanej ustawie dotyczącej zatrudniania obcokrajowców pojawił się taki pomysł, aby wprowadzić odgórne limity na zatrudnianie osób spoza Polski. Skrytykował takie rozwiązanie minister rozwoju i technologii. Krzysztof Paszyk powiedział, że będzie chciał wspierać firmy zatrudniające pracowników sezonowych. Co pani na to? Po której stronie?
Ja zgadzam się z ministrem Paszykiem, że wprowadzenie takiego odgórnego limitu na zatrudnianie cudzoziemców, no niestety przypomina gospodarkę centralnie planowaną, tak? Mam nadzieję, że tutaj pani minister Dziemianowicz-Bąk wycofa się z tego projektu, no bo na dzień dzisiejszy, chociażby w branży transportowej brakuje nam 1,5 miliona pracowników, więc nie wyobrażam sobie, żeby te limity wprowadzono. Po drugie, nie zgadzam się również z tym, że w projekcie tym zaproponowano zmianę taką, żeby zatrudniać cudzoziemców tylko i wyłącznie na umowę o pracę, tak? Do tej pory cudzoziemcy zatrudniani są na umowy zlecenia i w sytuacji, gdyby przedsiębiorcy zmuszeni byli zatrudnić cudzoziemca na umowę o pracę, te koszty wzrosną im o przynajmniej 2/3, tak? I dalej wracamy do tego, o czym przed chwileczką rozmawialiśmy, że po prostu nie będą w stanie tego dźwignąć. Już pomijam fakt, że tak naprawdę zmianę tą zaproponowano po konsultacjach społecznych, tak? Więc
Czyli wcześniej nie byli państwo poinformowani o takich planach?
nie byliśmy poinformowani i uważam, że tutaj naruszono tak naprawdę podstawową zasadę demokratycznego państwa, jaką jest dialog społeczny, tak? I w tej kwestii w dniu dzisiejszym będę pisała pismo do pani minister Dziemianowicz-Bąk.
Czyli kolejne już pismo do pani minister.
Kolejne, tak.
No to teraz może coś bardziej pozytywnego, bo krótsze kontrole u przedsiębiorców, także koniec z fikcyjnymi kontrolami. Takie zapisy mają się znaleźć w pierwszym pakiecie deregulacyjnym. Rząd ma się nim zająć już niedługo, bo wakacje się skończyły, a to miało nastąpić po wakacjach, ale resort rozwoju i technologii zapowiada, że wspólnie z polskimi przedsiębiorcami będzie przygotowywać już kolejne pakiety. Ma w tym też pomóc właśnie szeroka akcja konsultacji zatytułowana nawet Polska Przedsiębiorców. Ja rozumiem, że państwo wezmą w niej udział.
Tak, ta ustawa od dawna oczekiwana jest przez przedsiębiorców i tak naprawdę wszyscy czekają, aż ten pakiet deregulacyjny wejdzie w życie. Wiem również, że ministerstwo właśnie proponuje takie konsultacje szeroko w Polsce. Poproszono mnie również, żebym pomogła przy zorganizowaniu takich konsultacji w Gdańsku i Poznaniu i to faktycznie będzie się działo już we wrześniu. 23 września ruszą konsultacje w Poznaniu dla przedsiębiorców, 30 września w Gdańsku. Więc ministerstwo wychodzi naprzeciw przedsiębiorcom, żeby tak naprawdę dowiedzieć się, czego oni oczekują i gdzie pojawiają się problemy. Ten pakiet deregulacyjny, który jest obecnie w toku i który za chwilę się pojawi i mam nadzieję wejdzie w życie, zawiera bardzo dużo pozytywnych zmian dla przedsiębiorców. Między innymi jedną taką zmianą będzie zmiana dotycząca rzemiosła, że rzemieślnik będzie mógł prowadzić swoją firmę w formie spółki kapitałowej, bo do tej pory niestety można było tylko w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej. Więc na tą zmianę rzemiosło bardzo oczekuje. Ja, jak pani wie, pani redaktor, wspieram mocno rzemiosło, więc mam nadzieję, że to wkrótce wejdzie w życie, ale jeszcze takim dodatkowym uproszczeniem są przepisy dotyczące leasingu, gdzie można będzie zawierać je w formie czysto elektronicznej i to też ułatwi prowadzenie działalności przedsiębiorcom.
Na to też przedsiębiorcy czekali. A jeszcze chciałam panią zapytać o relacje z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, bo jak kilka tygodni była pani tutaj u nas po raz pierwszy po objęciu nowej funkcji, no to tam nie było tak do końca fajnie na właśnie linii rzecznik, rzeczniczka małych i średnich przedsiębiorców ZUS, a chodziło konkretnie o ulgę Mały ZUS Plus.
Tak, jeżeli chodzi o tą ulgę, to jeszcze tylko wrócę do pakietu deregulacyjnego, bo tam również przepisy będą uszczegółowione i jeżeli ten pakiet wejdzie już w życie, to tak naprawdę od stycznia przedsiębiorcy będą mogli skorzystać z tego małego ZUS-u Plusu. A wracając do spraw, no to mamy już 7 spraw wygranych tak naprawdę, jeżeli chodzi o mały ZUS Plus. Kolejne są w toku, czekamy na kolejne wyroki. No, współpraca z ZUS-em do tej pory nie była łatwa, no ale jestem po szeregach rozmów tutaj i z panem prezesem, i z wiceprezesem. No i zakładam, że oni chcą odbudować tą instytucję, żeby była bardziej przyjazna przedsiębiorcom. Powiem szczerze, że bardzo liczę na to, że tak właśnie będzie, bo Izba Skarbowa stanęła na wysokości zadania i tak się właśnie dzieje. Więc zakładam, że i Zakład Ubezpieczeń Społecznych, no wiadomo, nie mamy czarodziejskiej różdżki, żeby to zrobić od razu. Potrzeba na to czasu, ale mam nadzieję, że jesteśmy na dobrej drodze.
No to będzie okazja do rozmów za kilka tygodni. Zapraszamy. Agnieszka Majewska, rzeczniczka małych i średnich przedsiębiorców, dzisiaj w Trójce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.